Witam bardzo serdecznie w kolejnej części zagadki Nowego Jorku Epidemia. Yy, na czym skończyliśmy? Nie pamiętam. Yy, tutaj mamy coś zrobić. Co my w ogóle mamy? Mamy ołowiane groty, notatka ze wskazówką. Yy, wska- co to było? Wskazówka do- dotycząca wytapiania metali, siarka azurmalicht, złote monety, butelka z płynnym ogniem. I tutaj jeszcze coś. Dobra. Zobaczmy, co możemy zrobić. Tutaj. Zdaje się, że w paszczy pozostały resztki jakiegoś płynu ognia. No. Ten przedmiot raczej tu nie pasuje. Muszę wprowadzić kod. Mam nadzieję, że jest gdzieś jakaś wskazówka. Ja tu mam wskazówki jakieś. O, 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 o. Naciśnij symbole w odpowiedniej kolejności. Drugie, czwóreczka, kółko i księżyc. No i pięknie, mamy przejście. Tu coś jeszcze mi się świeci. Aha, tu mam położyć te trzy miski. Ja na razie mam dwie miski z trzech. Mało, mało. Przydałoby się więcej. Dobra, wchodzimy, zobaczymy, co tutaj będzie do zrobienia.
This design is similar to the one that was on the stone activation instructions.
Bez instrukcji trudno zrozumieć, jak to działa. To nie do tego. A, tu mam instrukcję, proszę. Ołów, arsen, kora dębu, siarka, miedź, alkohol. Mam siarkę. Ej, ej, czemu mi to uciekłaś? Siarka. Złote monety. Alkohol z winogron, miedź, ołów, arsen, kora dębu. Kora dębu. Sztabka żelaza. Ołów, ołów, gdzie był ten ołów? Na samej górze. Aha, czyli będę musiał go coś z nim zrobić. A co tam dałem? No właśnie, <laughs> a tam wrzucałem sztabkę, to miał być ten. Groty z ołowiu. Sztabki raczej tu nie wrzucimy. Azurmalicht. Butelka z płynnym ogniem. Może do góry?
Hmm, więcej nie mam rzeczy. Zmieniając miejscami fragmenty żetonu, przywróć pierwotny symbol. No proszę. Arsen. Miedź w proszku. No i proszę. Jest arsen. Miedź. I ostatnie co? Alkohol z winogron. Będziemy pędzić bimberek. Tablica ze schematem. Srebrna łyżka. Bazal, bazaltowy zwój. Bazaltowy zwój. Takie coś wkładam i takie coś ładnego wychodzi, tak? No co z tego, jak nie mam... Yy... O, tu coś było. No proszę, przedmiot. Znaleziony. Świeczkę. Szukamy. A tutaj kubeczek. Co z tym grzybem zrobić? Muszę zebrać moździerz i tłuczek. Mam. Korzeń imbiru. Jest. Świeczka gdzieś, gdzieś jest na widoku. Tutaj. Niebieski grzyb. Dlaczego? A i teraz mi zaskoczyło, a wcześniej na niego naciskałem, to, to nie chciało zaskoczyć. Tu jest kość. Trucizna. Naszyjnik. O, tutaj sobie wisi. Ej. Tu był kryształ, ale tam wisiał naszyjnik. Tu jest jakaś figurka. Wow. Głowa węża. A, to może o ten naszyjnik chodziło. Pióra. Tu są rubin. Potrzebuję narzędzia do wydostania rubinu. Jeszcze pająk. Tu jest pająk. No i mamy wszystko. Bazaltowa czaszka. I co mam z tą czaszką zrobić niby? Dobra, chodźmy tu najpierw. Bazaltowa komnata. Bazalto... Aha, on chyba ma trzymać bazaltową, bazaltową czaszkę, tak? Nie. Coś mi się pomyliło. Też nie?
Bazaltowy zwój. O, ładnie. To czyli mamy jednego, drugiego. To jeszcze ten nam tutaj zostaje. Ty chcesz czaszkę? Tak jest. To jest. To jest. A mogę sobie to zabrać? Nie mogę. Ale jeszcze coś chyba... Chyba trzeba coś zrobić. Co tu jeszcze jest? Nie. One już są gotowe. A tutaj? Potrzebny jest tu specjalny kamień. Aha, i ten kamień chyba musimy sobie zrobić. To jest ten czerwony, co był na tamtej instrukcji. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to o niego chodzi. Był tu jakiś znak, a mogę to włożyć? Nie. Ten znak. No i co? Czyli one muszą być w jednym rzędzie. Tak. Zrobimy, a mogę? Tak? Mogę tak. A co z tego, jak teraz wezmę ziemię i będzie się wszystko ruszać. O! Hop. Hop. No, jeszcze trochę. Używając przełączników i obracając planety, ustaw planety w ich prawidłowej pozycji na podstawie wskazówki. No to są ustawione. No ładnie są ustawione. Czego jeszcze chcą? Aha, kurczę, troszeczkę, przecież to milimetr. Milimetr się obróciło.
There's the stone.
Kryształ.
Hopefully we can activate
No ładnie, mamy kryształ. Jeszcze coś tutaj możemy sobie zrobić? Chyba nie. Chyba musimy iść do powierzchni tutaj. Tutaj jeszcze się wrócę na chwilę, bo tutaj jest gdzieś obiekt, który muszę znaleźć. Chyba że... Ale jak tak? Tutaj jest... Dobra, mamy. Mogę teraz ze spokojem odejść stąd. Iść, iść do podziemi i iść do tego laboratorium. Tu włożymy ten kamień i go prawdopodobnie aktywujemy.
According to the instructions, we need some grape alcohol. We're unlikely to find it here, though.
Aha.
There's an unusual shop not far from here. Perhaps we can find something like that.
Właśnie. Zapomniałem o tym winogronie. Znaczy wino. Wino? Alkohol z winogrona.
Hello again. I have another unusual request. This time I need grape alcohol.
And we have grape alcohol as well. But I'll give it to you only in exchange for some rare item or a gem.
No ale no to powiedz mi co... O.
Hmm, a decent stone. Uh, take this key and look for alcohol either on the hanging cabinet or in the basement.
Musi gdzieś tam być.
It must.
To ja chyba wiem. Chyba będzie w tej szafce. Cynowa figurka. Miski. O, mamy cztery miseczki. Znaczy trzy miseczki. I co już? To wszystko? Oszukałaś nas. Jeszcze coś tu trzeba zrobić. Miotła jest długa, ale nie na tyle, by dosięgnąć sufitu. A co jest na tyle długie? Tutaj mogę coś schłodzić. Tego nie wezmę, za gorące. To potrzebuję rękawice pewnie, tak? Do tych pewnie będę potrzebował śrubki. Zamknięte, potrzebuję klucza. To mogę tu włożyć. Zamień czerwone i niebieskie żetony. Każda sztuka może zostać przesunięta w odpowiednim kierunku do sąsiedniej pustej przestrzeni lub nad sąsiednim żetonem. Ale żebym się zablokował teraz. Jeszcze raz. Znowu to zrobiłem. Tak. Jeżeli ten może wejść tu. Ten tu. Ten tu, ten tu.
Ajajaj, tym czerwonym muszę uciec wcześniej. Już zablokowałem. Tak. Tak. I teraz muszę pomyśleć. Jeżeli ucieknę niebieskim... Nie mogę, jak? Niebieskim skoczę tu, to znowu zablokuję tych. Tego czerwonego zablokuję. Jeżeli wskoczę tu czerwonym, to zaś zablokuję tego niebieskiego. Dlaczego nie mogę się cofać? No. I klopsik. Czerwone, niebieskie. Jeżeli tu podejdę czerwonym, to tu czerwony mogę przeskoczyć, ale zablokuję tego niebieskiego. No. I to by było na tyle. Niebieski. Tak. Niebieski. Niebieski. Czerwony. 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 Niebieski, niebieski, niebieski. Czerwony, czerwony. Dobra, jest. Jest, mamy to. Zwierzęcy klej. Do gorącej wody wlej granulki, mieszając je aż do całkowitego rozpuszczenia. Nałóż na tkaninę, aby uzyskać taśmę klejącą. Granulki kleju.
Aha. Ale tutaj to pewnie... Tu jest gorąca woda. Gdzie ona jest? Nie, to jest zimna woda. Teraz mam garnek z zimną wodą. Tutaj sobie położymy ten garnek. To sobie tu włoży, wsypiemy. Chochelka. Wymieszane, dokładnie. Potrzebuję tylko kawałka materiału. A nie, tego nie chcę. Tu jeszcze coś mogę zabrać stąd? Nie wygląda na to. Tutaj mogę coś schłodzić. Za chwilę coś schłodzimy. Jest i klucz. Jest i klucz. Tu chyba było. Mamy materiał. Potrzebuję tylko kawałek materiału. A, niepotrzebna jest śrubka do prawidłowego działania nożyczek. Nasączony kawałek materiału. Co ja z nim mam zrobić? Schłodzić go? Nie. Za wysoko nie sięgnę. Jeszcze raz. To jest za gorące. Materiałem tego nie wezmę. Rękawiczek tutaj nie ma. No ale, a tego nie mogę zabrać? Mogę to zabrać. Dlaczego wcześniej tego nie mogłem zabrać? I potem są takie nieporozumienia w tej grze. Jest schłodzone. Pogrzebacz. Gdzieś tutaj miałem sięgnąć, tak? To raczej tu nie pasuje. To gdzie mam sobie ten pogrzebać? Miotłę mogę zabrać? Pogrzebacz połączę. Super. Alkohol z winogron. Wspaniale. Mamy to. Podziemia, gdzie to jest? Tutaj. Nie, nie to, nie to, nie to. Tutaj. Alkohol. Dawaj go.
I co jeszcze? Aha, i tu takie, ja mam takie coś, o tutaj jest. Już? Czerwony kamień, znajdź i aktywuj czerwony kamień. Wow. Pracownia. A ja tutaj mam jeszcze te, mam tutaj te miseczki. Dlaczego ich tutaj nie włożyłem wcześniej? Proszę. Wygląda na to, że wytapiano tu metal. Byłoby wspaniale, gdybyśmy znaleźli instrukcje doty- dotyczące prawidłowego sposobu. Mam instrukcję. Sztabka. A monety też? Czy nie? Monety nie. Wow. Pięknie. Stopione żelazo. Tutaj należy się rozłożyć. To co jeszcze mogę? Łyżeczkę? Tak jest. Będę miał co? Będę miał stopione żelazo. Yy, srebro. Cynową figurkę też stopimy. Wszystko roztopimy. Nie ma lipy. Dawaj to. A monety też możemy roztopić? Zobaczymy, czy monety te też możemy. Złoto, tak jest. Te miseczki chyba tutaj będzie można włożyć, tak? Czy nie? Cztery? Cztery. Do misek należy wlać odpowiedni stop. No to ja bym tu wlał niebieski. Tutaj różowy. Żółty i zielony. I włożył czerwony kamień. Ukończone zadanie. Otwórz drzwi bazaltowej komnaty. A to kto tutaj leży? Nowe zadanie. Skrzynia. Podziemia. Ostatnia lokacja nam została. Mamy obiekt dziesięć z dziesięciu. Część medalu, no nie mów.
Hank, this medallion is exactly the same as yours and mine.
Looks exactly like our family medallion. That's strange.
What if this chest contains the item that affected the rest of the group's minds?
To make sure, we need to open the chest. I think these three medallions are parts of one whole. Let's try to connect them.
Aha, trzy! Dlaczego ja... Tak, a ja byłem... No widzisz. A ja byłem pewny, że napisało dziesięć elementów. Nie wiem, jak to, nie wiem, jak to patrzyłem. Nie mam zielonego pojęcia. Podejrzewam, że to będzie ostatnia misja. Ukończone, ukończone zadanie.
What is this mask?
I have no idea. What if our medallions somehow neutralized its effects? And that's why you were the only one who didn't lose your mind, unlike the rest of the members.
It's possible. Let's go back.
We must send a search party out to find the missing members.
Yes, and we should take this mysterious find to the Order. We need to study this mask.
Gratulacje! Rozdział bonusowy skończony. Gdybym wiedział, że tyle to potrwa, to bym zrobił yy, bonusowy odcinek w całości, ciągiem nagrał. Chyba by to trwało wtedy godzinę, no to godzina oglądania. Ja bardzo dziękuję za oglądanie tej serii. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie subskrypcję, kciukasa i komentarz. Komentarz dla statystyk. Co jeszcze? Ja zapraszam na kolejną nową serię i to nie będzie seria Zagadek Nowego Jorku piątą część, tylko zrobimy... Kurczę, Klaudia to pisała w komentarzu, chyba Klaudia, to nie pamiętam. Lost Land? Tak to było? Zaginione światy. Tak. Już dzisiaj albo jutro powinno się pojawić na kanale Zaginione Światy, pierwsza część. Także ja dziękuję i do usłyszenia w następnej części. Bye.